Witam, witam, jestem Hu Ficio F N A F. Dziś nagram Helltakera. Tak trochę będę speedrunować. I tak w Chapter Select wam pokażę, przejdę do tego. Czyli ósmego, bo dziewiątego i dziesiątego nie potrafię, Exam Takera też nie potrafię. Ale te przejdę, bo dobrze umiem je przejść. Przejdźmy. Oj, źle. Dobrze pamiętam jeszcze. A gdzieś trzy miesiące temu w to grałem. Ej, to bo nie ma czasu. Jakiś speedrunning będzie. Ej. A, dobra. A jak pod tym odcinkiem będą trzy łapki w górę, to wstawię odcinek z Case Animatronics dwa. To już się z Shadowem umówiłem, że nagramy go. To po prostu go wstawię, jak będzie. Jak tyle łapek będzie. Yy, to było dobre. Niektóre odpowiedzi jeszcze pamiętam, a na niektóre też będę strzelać, nie? O, to był ten trudniejszy poziom, pamiętam. Już źle. Yy.
Już źle. Widzicie to? To trzeba już trochę bardziej pomyśleć. Chyba było tak. No właśnie. Teraz będzie ciężko. Cięższy poziom. Nie, nie będę twoim poddanym. Niestety może ktoś inny będzie. <laughs> A może spróbujemy. Najwyżej się wytnie. Nie, po to jest. Teraz wam tak pokażę. Bo mi się wydaje, że też... O, po to jest to. Hmm. Pamiętam, trzeba było zrobić tak, tak. O. Było dobrze. Było blisko, bardzo blisko.
Tak, mamy osiem ruchów. Jeszcze. Jak uderzę w ten kamień tutaj za mną, to stracę jeden. Też trzeba trochę pomyśleć. Nie, to wtedy za dużo tracę.
Dobra. Jeszcze trochę popróbuję. Jak nie, to zakończymy odcinek porażką. Bo wiem, że da się to przejść. Bo kiedyś to przechodziłem. Mhm. Ktoś tu do mnie pisał? Właśnie, może... Nie, sobie całkowicie teraz. Czy tak jak Samumi. No bo właśnie. Robimy tak, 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 tak. A mamy dwadzieścia jeden ruchu. No właśnie. Widzowie. Bo jak próbujemy skipnąć, to jeszcze pamiętam, to wtedy będzie... O. Przegrana. No właśnie.
I przejdziemy tu. Tego nie potrafię, ale na to wam też pokażę patent. Jak nie potraficie tego przejść, klikacie menu, jest takie coś jak God Mode. Klikacie spację i musicie tylko tych zębów omijać. I nie musi omi- O, widzicie? Nie musicie omijać łańcuchów. Takie ułatwienie jak się... Jak dla was przejście łańcuchów jest takie trudne jak dla mnie. Chociaż że też możecie tam próbować cały czas. Minus jest taki, że za każdym razem trzeba odpalać God Mode'a. Ale chociaż jak ktoś nie potrafi tego przejść, to może przejść. Nie wiem, czemu na środek idę, szczerze mówiąc. No, to niech będzie. O, pamiętam, że jak ona była zażenowana, to już, już coś tam lepiej idzie. Nie? God Mode'ik oczywiście, bo nie umiem tego przejść. Dwa miesiące próbowałem i, i mi nie wyszło.
O! Udało się. Jednak wyszło. Ja nie pamiętam, jakie tam były odpowiedzi dokładnie, bo tam pamiętam, że jak jakąś źle się wzięło, to też się chyba umierało. Ale się udało. Jednak nie zakończymy porażką. No w połowie, bo tamtego nie, nie pamiętam jak przejść, nie? No, nóż w barku chyba. Nie pamiętam dokładnie jak to było, ale ma nóż. <laughs> Na YouTubie w dublingach albo innych jakichś tych można też zobaczyć, że on dalej ma ten nóż wbity, nie? Teraz już końcówka. To pomijamy. Bo pamiętam też, jak tutaj się zrobi jakiś znak, nie? To, to można wejść do e, tego zamku Belzebuba i już nie wyjść stamtąd. Ale nie mam zebranych wszystkich run. A ja nie wiem jak niektóre ten przejść. Po prostu pominiemy to. To też jest takie, o, dodatkowe. Że jak nie otworzymy, jest takie coś, ale i tak wtedy nie wychodzi. Nic za bardzo nie odblokujemy. A jak otworzymy, dajemy naleśniki i gra się kończy, nie? Exam Takera nie przejdę, bo nie potrafię. <laughs> Niestety. O. Ta gra jest od Polaków. <laughs> Też. Bo jest Patryk Karwat, Łukasz Piskorz. No. To pozdrawiam. Jeżeli to widzą.
No. I to będzie na tyle w tym odcinku. Pamiętajcie, trzy łapki w górę, kolejny odcinek. Tylko że nie z Helltakera, tylko ten. Z Case Animatronics dwójki wstawię. I to będzie na tyle. Cześć.